Oto Norman Babcock. Jego rodzina jest z lekka irytująca,
Norman!
Nie możesz być jak te inne dzieciaki.
Wszystkie dzieciaki tylko kradną i jeżdżą jak piraci drogowi.
a jego koledzy dość osobliwi.
Możesz otworzyć?
Nie mogę!
Znowu pauzujesz DVD z aerobikiem?
Nie!
Norman ma dar, który jest raczej niezwykły.
Dzień dobry. No cześć, jak się macie?
Pokój, gościu.
No pewnie. Co słychać?
Hej, co u ciebie?
No, że widzisz duchy bez przerwy? Tak.
Teraz,
Wiesz może, kim jestem?
Stukniętym śmierdzącym menelem ze wzgórza?
Jego pytałem. Nikt ci nie powiedział o klątwie wiedźmy, prawda?
aby ocalić miasto,
Klątwa wiedźmy. I tylko ty możesz ją powstrzymać. To musisz być ty.
potrzebuje odrobiny pomocy
Zombiaki! A!
i wielkiej odwagi.
Co robimy?
No nie wiem, no nie wiem!
Jesteś najstarszy!
Nie mentalnie!
Już wkrótce,
Norman!
Norman? To cały Norman!
gdy zombie zastukają do drzwi,
A wszyscy cali? Nikogo nie ugryzły? Ugryzłem się w język. To się liczy?
tylko prawdziwi bohaterowie
Odkryłem i wiem, jak to powstrzymać! Tak!
odpowiedzą na wezwanie.
Ja też się boję.
To nic złego, że się boisz, Norman. Pod warunkiem, że nie pozwolisz, by strach zmienił twój charakter.
No weź coś zrób!
ParaNorman. Wkrótce w kinach.